Dobra, 5 minut.
Okej, to okej, będzie krócej, myślę. Rozpocznę cytatem, który wprowadzi Państwa w tematykę bloga, którego piszę. Bo wie Pani, kiedyś to był taki, bo ja wiem, obowiązek, nakaz, że trzeba było wyjść za mąż. A teraz, jak chłopak przychodził, to się siadało z rodzicami przy stole. Nie do pomyślenia było, żeby jakieś związki przedślubne były. Ja jestem Mówka i razem ze swoją przyjaciółką Kantalupą, która wcześniej się tutaj pojawiła i prezentowała blog o nieodpłatnej domowej pracy kobiet, prowadzę blog na temat singielskiego życia w dużym mieście. Blog ma niecałe 2 lata. I zastanawiamy się w nim, kim jest współczesna singielka. Singielka jest to określenie, które pojawiło się na zastąpienie dawnego określenia stara panna, które kojarzyło się negatywnie, pejoratywnie z osobą, która nie może sobie nikogo znaleźć i w związku z tym jest osobą jakąś zdesperowaną, coś jej się nie powiodło w życiu. Singielka miało być to pojęcie, które wprowadza alternatywę pozytywną dla określenia stara panna, ale oczywiście również nie do końca to się udało, ponieważ ze słowem singielka nadal kojarzą się różne, ma również swój stereotypowy wizerunek w mediach i to jest często kojarzone jest singielka bądź z zimną karierowiczką, czyli osobą, która jest nastawiona przede wszystkim na karierę zawodową, natomiast jest zimna, jeśli chodzi o relacje z ludźmi. Bądź z nieposkromioną imprezowiczką, czyli osobą, która tak chodzi na imprezy, sypia co noc z innym mężczyzną. Bądź żałosną desperatką, czyli dawną starą panną, <laughs> brzydulą zazwyczaj tak się myśli o singielkach, która... Ale to nie jest cała prawda o singielkach. Singielkami zostają różne dziewczyny, dużo przeciętnych dziewczyn, które zostają z singielkami z różnych powodów i my właśnie na naszym blogu chcemy No, chcemy upomnieć się o właśnie te przeciętne dziewczyny, przypomnieć, że to nie tylko takie stereotypowe kobiety zostają singielkami, to jest tylko również właśnie takie przeciętne, jak na tym zdjęciu. To jest moja współblogerka Kantalupa, a zdjęcie pochodzi z Wysokich Obcasów Ekstra, w którym pojawił się artykuł między innymi na temat ciekawych blogerek i ciekawych blogów w sieci i między innymi tam się właśnie pojawiły singielki. Na naszym blogu rozprawiamy się, właśnie to co przed chwilą mówiłam, rozprawiamy się ze stereotypami dotyczącymi singielskiego życia, promujemy nowy wizerunek singielki, piszemy współczesne wersje bajek, inspirujemy do przemyśleń nad męskością i kobiecością, komentujemy wydarzenia kulturalne i artykuły prasowe, polecamy książki, umieszczamy poradniki, organizujemy konkursy i dużo, dużo więcej. <clears throat> Mam nadzieję, że z tego, co przed chwilą powiedziałam, już Państwo mogą się domyślić, że to nie jest pamiętnik z życia singielki, czyli oczywiście pojawiają się na naszym blogu również teksty inspirowane jakimiś naszym życiem, tak? Tym, co się nam przytrafia, ale to jest jakaś tam niewielka część tego, co pojawia się na blogu. Inspirujemy się również prasą, tym, co przeczytamy, tym, co usłyszymy i tym, co przeczytamy na blogach. A to za chwilkę. Kiedy zaczynałyśmy pisać tego bloga, to my zaczęłyśmy go pisać z myślą o tym, że czytelniczkami naszego bloga będą singielki. I tak rzeczywiście było na samym początku, natomiast w miarę jak blog zaczął coraz więcej czytelników przyciągać, okazało się, że bardzo różni ludzie nas czytają, nie tylko singielki i nie tylko osoby zgadzające się z tym, co my piszemy, ale również właśnie często też osoby, które właśnie takie stereotypowe podejście miały na temat tego, kim jest singielka. I w związku z tym właśnie dzięki tej różnorodności czytelników bardzo ciekawe dyskusje często się pojawiają pod naszymi wpisami. A obecnie ostatnio z naszych obserwacji wynika, że właśnie przeciętna osoba czytająca i komentująca nasz blog to nie jest kobietą, nie jest nawet singielką, nie ma kota. Zapraszamy na blog www.singielkiblogs.pl, www.singielkiblogs.pl, a zapraszają Mówka i Kantalupa. Dziękuję.
Dzięki. Pytania? Czy są pytania? Jest, są. Przynajmniej dwa. Zacznę od najpierw.
Paweł Krzyworączka i biznesy.pl. Ja mam takie pytanie bardzo proste. Co z waszą wiarygodnością, jak stanie się przypadek w życiu, że wyjdziecie za mąż obydwie?
Znaczy, ja nie planuję wyjść za mąż. <laughs> Znaczy, powiem tak, to jest myśl mojej współblogerki, z którą ja się zgadzam całkowicie. Singielką czy singlem powinno się być cały czas, czyli powinno się mieć miejsce, taką przestrzeń w swoim życiu, gdzie jesteśmy sami z sobą i tak właśnie, jesteśmy singielką. Także niezależnie od tego, czy jest się w związku, czy nie jest się w związku, to gdzieś tam taką przestrzeń singielską powinno się mieć. Dziękuję.
Szelka, blog fotograficzno-kulinarny chilibite.pl. Czy wokół tego waszego bloga zaczyna się powoli tworzyć jakiś rodzaj społeczności, który coś ze sobą ma, porozumiewa się, może się spotykacie ze swoimi czytelnikami, czytelniczkami, czy coś takiego zaczyna się dziać?
Nie, nie spotykamy się z naszymi czytelniczkami. Tak jak powiedziałam, rzeczywiście myślałyśmy, że być może tak będzie, że skupimy wokół siebie przede wszystkim singielki i to rzeczywiście jakoś tak się w tym kierunku będzie zmierzało, ale tak jak powiedziałam wcześniej, czytają nas bardzo, bardzo różne osoby, to tak jak pokazałam na prezentacji, obecnie jest tam grono singielek, ale jest tam duże grono, które singielkami, singlami <laughs> nie są. I bardziej jest to takie grono, które po prostu chce dyskutować na pewne tematy, pewne sprawy dotyczące głównie relacji damsko-męskich, które nie zawsze są oczywiste, czy każdy ma jakąś, wiadomo, jakieś tam pojęcie.
Okej. Jeszcze jakieś pytania? Nie widzę, w związku z tym przechodzimy. Dziękuję bardzo jeszcze raz.
Dziękuję.